Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra w Hiszpanii od dziesięciu lat. W tym roku również pobijemy kolejny rekord. Ambasada Polska w Madrycie postanowiła po raz kolejny dołączyć do tej cudownej, magicznej akcji. Pokazujemy, że jesteśmy solidarni, pokazujemy, że potrafimy mieć wielkie serca i zjednoczyć się wokół wspólnego, cudownego celu. Po raz kolejny pobijemy na pewno rekord. Polska Ambasada w Madrycie, dołączając do aukcji, postanowiła zrobić coś wyjątkowego. Zapraszamy na trening i mecz tenisa ze mną, Moniką Krzepkowską, kierownikiem Ambasady R P w Madrycie. Będzie to niepowtarzalna okazja do tego, by sprawdzić się na korcie, dobrze spędzić czas, porozmawiać o sporcie, Polsce i dyplomacji, a przede wszystkim, by wesprzeć cudowny cel – Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Zapraszam na aukcję na Allegro. Siema!